Cześć! Zapraszam do wspólnego oglądania. Przed wami odcinek pod tytułem Higiena. Tęczuś na karteczce ptaszka namalował. Brudne rączki miał. Nic się nie przejmował. Mama zobaczyła, synka upomniała. Rączki mu w tej chwili umyć nakazała. Poszedł do łazienki i namydlił dłonie. Pomyślał w swej głowie, brudne rączki? O nie! Upomnienie mamy chyba zadziałało, bo dla wszystkich dzieci zaśpiewał tak śmiało. Gdy chcesz zjeść posiłek lub go przygotować, musisz rączki umyć, higienę zachować. Siedzi Śmieszka w wannie, myje swe ramiona, namydla też nóżki, jest zadowolona. Wyciąga szczoteczkę, uśmiech pokazuje, po każdym posiłku ząbki swe szoruje. Myje, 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 rączki, ząbki, szyję, myje pod pachami i między palcami, gąbką siup po brzuszku, nurka chlup pod wodę, szampon weź do ręki, by namydlić głowę. Zapamiętaj dobrze, zanim pójdziesz spać, ząbki wyszorować oraz kąpiel brać. Podobało się wam? No pewnie, że tak! Kliknijcie przycisk subskrybuj, a na pewno nie przegapicie nowych odcinków. Do usłyszenia!